Dzień dobry. Kontynuuję teraz poprzedni odcinek. Dobrze, witam was bardzo szybko, teraz muszę powiedzieć bardzo proste rzeczy. Witam was w 26 odcinku. I kontynuuję na przykład to, co zacząłem już w poprzednim odcinku, czyli właśnie rozbudowę tej dzielnicy. Powiem tak, jeszcze tak między odcinkami zobaczyłem, chciałem zobaczyć, dlaczego chciałem tutaj zrobić podłączenie szybkie stąd, praktycznie dotąd. I się zastanawiam, dlaczego nie chciałem się podłączyć. Okazało się, że na tym odcinku w ogóle nie miałem podłączenia. I dlatego to chyba już wyjaśniało, było też inną kwestią, dlaczego mi pociągi towarowe w ogóle nie jeździły w ogóle tutaj. No dobra, teraz czym się teraz zajmę? Dobrze, tu może najpierw powinien zająć się układem ulic, czy może raczej powinien... A, najpierw może tylko tą anarchię. Może zajmę się... Dobra, najpierw zajmę się układem ulic, bo to pewnie będzie tym razem ważniejszy element, układ ulic. Więc dobrze. Stąd jak na razie zrobię po prostu podłączenie tutaj i będzie jak na razie jeszcze proste to stąd. Teraz jak na razie przy tych meandrach sobie zrobię jakieś ulice, które będą się łączyły jakoś tutaj, stąd jakoś dotąd. Dobra, wyburzę i teraz jeszcze raz lepiej poprowadzę. Czyli że tak, już mam tutaj taki obszar. Teraz może zajmę się mniej więcej tutaj koło tego bardzo ciekawego układu. Dobra, więc o, będzie jak na razie prawie równolegle do... Tutaj, a raczej chyba... Dobrze. Tu jeszcze zajmę się jeszcze, zrobię sobie jeszcze jakieś mniejsze rondo. Tutaj już wielkości raczej tak 30. Zobaczę, to jest na pewno chyba tak chyba 30. Tutaj będzie jakieś mniejsze. Tu już jest, mamy kolejne rondo. A, i kolejne rondo będzie tutaj. Dobra, to zamykam. Jedynej rzeczy, której nie zapomniałem zrobić, tylko szybkie wyrównywanie tych odcinków, więc stąd jak na razie wyrównam sobie to. O, no taki właśnie płaski teren. I jeszcze sobie stąd teraz trzeba zrobić płaskie tutaj. Płaski teren i stąd jeszcze będzie trzeba tutaj i tu też będzie spłaszczenie. Więc dobrze, więc chyba kilka już elementów jest przygotowanych, no to teraz wracam do... Dobra, teraz zamykam i wracam teraz do tworzenia się tych właśnie tutaj układu ulic. Myślę sobie, że tutaj chyba, nie wiem, tu może będą coś w rodzaju takiego, nie wiem, trochę projektu wielkiej płyty, czyli po prostu będą prawdopodobnie Duże raczej osiedle. Na pewno duże osiedle. Gdzieś jeszcze będą tu jakieś parkingi. Tu chyba będzie trzeba zrobić jakieś proste podłączenie i za chwilę tutaj będzie jakieś podłączenie, ale najpierw jeszcze tutaj dotąd. O, jeszcze będzie taki mały kwadracik. No a. I mogę sobie jeszcze zrobić szybkie jeszcze podłączenie. A. Tu. Więc dobrze, tutaj będą same kwadraciki. Jak na razie tutaj zrobię sobie najpierw ten wielki kwadrat, którego właśnie podzielono do prostokąty. Teraz trzeba sobie zrobić kolejne, chwila. Mi się zdaje, że chyba tak tego nie zrobię. Tutaj jest jak na razie jakaś większa, będzie jakieś wielkopłytowe. Teraz będzie kolejne tutaj. Trzeba jeszcze na tym obszarze. Ale żeby to zrobić, to najpierw trzeba jeszcze zająć się tą drogą. Czyli dobrze. Jak na razie jeszcze będzie proste podłączenie tu. I jak na razie tutaj będzie poprowadzone jakoś stąd, dotąd. I będzie jak na razie jeszcze dodatkowo jakaś droga wprowadzona za tutaj. I z tego obszaru będzie trzeba jeszcze poprowadzić. O, będzie podłączenie tutaj. I może tutaj jeszcze będzie kolejne podłączenie i tutaj będzie jakieś kolejne, jakieś większe osiedle. Dobrze, więc zrobię to tak. Tutaj. Tutaj. Jakoś tak. O, mogę zrobić podłączenie tu. Tutaj. O. Teraz będzie gdzieś tutaj podłączenie. O, tu i mogę sobie jeszcze zrobić bardzo dobrze. Jeszcze się zajmę się tą okolicą. O. O nie. Tutaj już się trochę kratki się mi nie zgadzają. O. Teraz jest o wiele lepiej. To teraz będzie trzeba jeszcze ten obszar, zająć się jeszcze tym obszarem. I jeszcze, a tą okolicą. Ale żeby to zrobić, no to ja jeszcze muszę zrobić inną kwestię, czyli to właśnie szybki tramwaj. Dobra, teraz zajmę się szybkim tramwajem. Jak na razie. Stąd teraz poprowadzę trzeba, a nie jeszcze raz. Stąd jak na razie tutaj. Będzie jakaś droga prosta tu. Będzie przechodził jakoś stąd dotąd. O.
Jak tutaj będzie jakieś podłączenie, no to będzie na pewno jechało w tamtą stronę, mi się zdaje. Więc tutaj jak na razie zrobię sobie przejazd, będzie tutaj wzdłuż trochę tych oto kolei. I teraz tylko na chwilę zrobię sobie jeszcze, o, stąd dotąd podłączenie i trzeba jeszcze zająć się tą okolicą. I tutaj też będę chciał sobie zrobić tramwaj. I żeby tutaj nie było takich dużych też podłączy, że tutaj będzie trzeba jakoś się zatrzymywać na tym tramwaju. Bez rondo to... Nie, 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 nie tutaj. Może sobie poprowadzę... Dobra, najpierw sobie poprowadzę tam, gdzie chyba... A. Tu jak na razie będzie... A, chyba wiem, co trzeba zrobić. Więc teraz mogę stąd jak na razie sobie zrobić podłączenie szybkie tutaj. A teraz zajmę się tutaj tym tramwajem. Dobra. Więc teraz jak na razie sobie podjadę tutaj. A, wiem. Co teraz będzie? Tutaj jak na razie będzie trzeba zrobić... A, tutaj będzie chwila. Tutaj będzie prosta droga. Tu. Jeszcze raz. I stąd jak na razie dotąd. Tutaj będzie... O. Tutaj będzie jakieś proste podłączenie. I później chyba sobie zrobię gdzieś jakoś wyjazd stąd i będzie... Ale... A! Mamy jeszcze inną kwestię, jeszcze jest jedna. Czy może jeszcze... Ale jak w tą stronę, to może jeszcze się zastanowię między innymi, aby zrobić jeszcze podłączenie szybko tutaj. I teraz jakoś stąd. Jak na razie chyba zrobić sobie podłączenie jakoś szybkie tutaj. Jak teraz chcesz na przykład coś wymyślić.
2,000 years later.
Na samym początku plan wydaje się być zawsze jakoś dobry. O. I teraz chciałbym sobie zrobić tutaj prostą drogę. O, mogę. O, i tutaj będzie jakiś page up. O, i tutaj będzie wyjazd jak na razie. O, stąd.
I jak, no i będą już się bardziej się ten cały tramwaj będzie się łączył, bardzo dobrze. Teraz będzie bardziej się to łączyć. Ale trzeba jeszcze tutaj zrobić szybkie podłączenie, więc dobrze. Jakoś tak, szybko może, nie wiem, jak tutaj zrobię proste, o, coś takiego. Dobrze, że teraz zapomniałem, że przecież mam ten Move It. Dobrze, i teraz stąd. O, będzie podłączenie jakoś stąd. I no i stamtąd dotąd będzie poprowadzone, a tutaj chyba sobie zrobię jakieś, nie wiem, gdzieś będzie musiał zrobić sobie teraz podłączenie pętlowe, więc teraz... A, jeszcze tutaj zapomniałem, jeszcze tutaj zrobić podłączenia. Więc dobrze, ja już się tym zajmuję. Tutaj chyba, dobra, ja chyba to na chwilę to wyburzę. Teraz stąd, jak na razie będzie trzeba zrobić podłączenie, chyba będzie tutaj. I to będzie trzeba przerobić może bardziej na... A! Rondo może sobie zrobię tutaj na takie na 10. To już chyba będzie tylko wyłącznie tylko w tym momencie będzie jakie przejście. Dobrze, czyli że jak na razie stamtąd, jakoś będzie przechodziło stamtąd i jeszcze stąd dotąd. Dobrze, szybko zamykam i teraz zajmę się tutaj. I może zrobię sobie jak na razie teraz szybko zrobię sobie prostą drogę. O, tutaj jak na razie przez to osiedle będzie przechodzić. Chwila, czy mogę? No, mogę! Tutaj prawie no, idealnie to wychodzi tak kąt. Dobrze, więc dobrze. Tutaj jeszcze będzie prosta droga. Dobrze, prosta droga będzie jakoś przechodzić tutaj. Tu. O i tu. Dobrze. I będzie poprowadzone jakoś... O, tutaj i będzie podłączenie do tego właśnie... Do tego obszaru. Dobra, i teraz sobie najpierw przygotuję sobie, jak będzie tutaj wyglądać jeszcze, pomyślmy, a, pętla. Dobrze, więc ja myślę sobie, że będzie to raczej coś bardziej prostego. Coś takiego. Teraz zrobię szybkie podłączenie chyba jakoś tutaj coś takiego i teraz trzeba zrobić tak. Proste będą tu, proste będzie tu. I teraz jak na razie stąd jakoś tak. O! I jest już gotowe. Czyli stąd jak na razie będzie przechodzić to jakoś w tą stronę. No i jeszcze trzeba tutaj szybko zrobić jeszcze, a po tej stronie trzeba też zrobić jakieś szybkie podłączenie, więc Dobrze. Więc zrobię sobie tak. Po tej stronie będzie też jakieś kwestia na przykład szybkiego, tutaj będzie węzeł. Taki bardziej taki prosty w założeniach. Czyli po prostu jak na razie będzie przechodził prosto i no tutaj będzie jakieś w takie będzie właśnie wyglądać ten węzeł i a więc co takiego zrobiłem? Dobrze. Ja się tutaj zacząłem budować tutaj układ ulic, jak widzicie. Teraz tutaj jest całkowicie, teraz jak na razie przy tej okolicy już jest przygotowany taki układ ulic, jak będą tutaj wyglądać mniej więcej osiedla. No i poprowadzony został też szybki tramwaj. Czyli że będzie między nimi tu przechodzić między innymi w tej części, czy na przykład będzie się kończyć jeszcze w tej części i na pewno jak na razie będzie się łączyć z tym obszarem. A więc to wszystko z dzisiejszego odcinka. Stałych widzów zachęcam do komentowania oraz polubień. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a także wszystkich zachęcam do pozdrowienia Blunixa. To wszystko z mojej strony, do zobaczenia w następnym odcinku.